Ludzki mózg, często określany jako najbardziej skomplikowany organ znany człowiekowi, jest świadectwem cudów natury, a dla wielu boskiego dzieła. Ta misterna sieć neuronów i synaps nie jest tylko pasywnym procesorem. To dynamiczna, ewoluująca istota, która nieustannie adaptuje się przez całe nasze życie. Neuroplastyczność, czyli zdolność mózgu do reorganizacji poprzez tworzenie nowych połączeń neuronalnych, obala dawne przekonanie, że mózg po dzieciństwie jest statyczny. Ta plastyczność wskazuje na wrodzoną łaskę, podobną do bezgranicznego miłosierdzia i zdolności adaptacji, które kojarzymy z Bogiem, pozwalając na drugie szanse, wzrost i odkupienie. Boska komunikacja. Na przestrzeni wieków wielu postrzegało mózg jako siedzibę duszy, punkt połączenia między naszą śmiertelną egzystencją a boskością. Jak napisano w liście do Rzymian 12:2. Nie upodabniajcie się do wzorca tego świata, ale przemieniajcie się przez odnowienie waszego umysłu. Wtedy będziecie w stanie sprawdzić i zaaprobować, jaka jest wola Boża, Jego dobra, miła i doskonała wola. Biorąc pod uwagę jego dynamiczną naturę, czy wiecznie ewoluujące ścieżki mózgu mogłyby służyć jako kanały dla Bożych przesłań? Jeśli Bóg w swojej nieskończonej mądrości stworzył ludzkość na swój obraz, to zdolność mózgu do zmiany i wzrostu może być odzwierciedleniem dynamicznej natury samego Boga. Gdy nasze doświadczenia kształtują i przekształcają nasze mózgi, czyż nie dostrajamy się również bliżej do częstotliwości Boga, otrzymując mądrość i wskazówki poprzez ten boski neuronalny taniec? Starożytne pisma takie jak Wedy, Tora i Koran głęboko rezonują z tematami metamorfozy, odnowy i nieustannego dążenia do mądrości. Zdolność adaptacji ludzkiego mózgu, jego zdolność do reformy i nauki, wydaje się być w zgodzie z tymi duchowymi zasadami. Jeśli mózg potrafi tworzyć nowe ścieżki, uczyć się z doświadczeń, a nawet leczyć się z traumy, to z pewnością jest prawdopodobne, że ten sam organ jest zaprojektowany do odbierania i rozumienia boskich komunikatów. Podobnie jak w przypadku radia, odpowiednie dostrojenie może prowadzić do klarowności odbioru. Podobnie dobrze dostrojony umysł, wspomagany przez neuroplastyczność, może być idealnym odbiornikiem dla subtelnych przekazów Boga. Innym intrygującym aspektem jest to, jak nasze wybory i otoczenie wpływają na nasz mózg. Tak jak duchowo radzi się nam szukać dobrego towarzystwa i unikać szkodliwych wpływów, tak nasz mózg rozwija się lub słabnie w zależności od naszego otoczenia i decyzji. W kategoriach religijnych poszukiwanie mądrości, cierpliwość i pielęgnowanie miłości mogą być ścieżkami do Boga.
Z perspektywy neuronaukowej te pozytywne dążenia mogą rzeźbić mózg, dodatkowo wzmacniając ideę, że nasza podróż ku boskości jest zarówno duchowa, jak i mózgowa. Gdy świadomie dokonujemy wyborów, które pielęgnują nasze umysły, boskie połączenie może stać się jaśniejsze, manifestując się jako wglądy, intuicje lub pogłębione poczucie celu. Moc słów i emocji. Na przestrzeni dziejów słowa miały niezrównany wpływ, będąc świadkami tworzenia światów, wzlotów i upadków cywilizacji oraz kształtowania indywidualnych losów. Słowa, nierozerwalnie związane z emocjami, mają potencjał, by leczyć lub ranić, podnosić na duchu lub poniżać, łączyć lub oddalać. To znaczenie słów jest podkreślane nie tylko w relacjach międzyludzkich, ale także w sferze duchowej, gdzie odgrywają one niezbędną rolę w ułatwianiu naszego połączenia z boskością. Jak stwierdzono w Księdze Jana 1:1, na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, i Bogiem było Słowo. To święte połączenie między słowami a Bogiem jest widoczne w różnych tradycjach wiary, podkreślając boską esencję naszych wypowiedzianych i niewypowiedzianych ekspresji. Głębia emocjonalna niesiona przez słowa kształtuje nasze ścieżki neuronalne, wzmacniając głębokie połączenie między językiem, uczuciami a architekturą mózgu. Kiedy słowa są wypowiadane z miłością, życzliwością i zrozumieniem, mogą torować ścieżki światła, otwierając nasze serca i umysły na boski rezonans. Wręcz przeciwnie, słowa skażone złośliwością lub pogardą mogą zaciemnić naszą percepcję i zdusić nasz duchowy wzrost. W konsekwencji wybory, których dokonujemy w naszym języku, zarówno wobec innych, jak i wobec siebie, odgrywają kluczową rolę w określaniu klarowności naszego boskiego odbioru. Jednak to połączenie wykracza poza zwykłe werbalne ekspresje. Nasz mózg emocjonalny, układ limbiczny, nieustannie fluktuuje pod wpływem otaczającego nas świata. Te emocje, czy to ulotne, czy trwałe, głęboko wpływają na naszą duchową wrażliwość. Serce obciążone urazą lub gniewem może mieć trudności ze znalezieniem ukojenia w boskiej komunikacji, podczas gdy serce w pokoju, niezależnie od zewnętrznych okoliczności, może łatwiej dostroić się do szeptów Boga. Przygotowujemy nasze serca na przyjęcie Bożych przesłań, zarządzając naszymi emocjonalnymi zawirowaniami, uspokajając burze wewnątrz nas. Adaptacja, wzrost i boskie przewodnictwo. Wrodzona zdolność adaptacji ludzkiego mózgu, często nazywana neuroplastycznością, ukazuje jego głęboki potencjał do wzrostu i zmiany przez całe życie. Ta plastyczność oznacza nie tylko naszą zdolność do ewolucji i nauki, ale także boski projekt, który leży u podstaw naszej egzystencji.
Na skrzyżowaniu wiary i neuronauki można dostrzec boski plan, który prowadzi naszą podróż ku duchowej realizacji, wzrostowi poznawczemu i ostatecznie bliższej relacji z Bogiem. Centralnym punktem tej podróży jest prawo przyczyny i skutku, zasada, która wykracza poza sferę fizyczną i rezonuje w naszych doświadczeniach duchowych. To ponadczasowe prawo, głęboko zakorzenione w różnych naukach religijnych, sugeruje, że każde działanie, myśl lub emocja nieuchronnie prowadzi do odpowiedniej reakcji. Na poziomie neurologicznym nasze działania, myśli i uczucia rzeźbią ścieżki neuronalne, utrwalając wzorce lub wprowadzając nowe. Duchowo to prawo służy jako przypomnienie o boskiej odpowiedzialności wpisanej w naszą egzystencję. Gdy siejemy nasiona życzliwości, współczucia i miłości, nie tylko odżywiamy nasze dusze, ale także zapraszamy Boże błogosławieństwa i przewodnictwo do naszego życia. Zakończenie. W rozległym wszechświecie ludzkiego umysłu możliwość boskiej komunikacji jest zarówno głęboka, jak i prawdopodobna. Rozumiejąc mechanizmy mózgu, jego zdolność adaptacji oraz moc słów i emocji, można odnaleźć ścieżkę do rozszyfrowania tych boskich przesłań. Złożoność i cuda mózgu, splecione z duchowymi wglądami, malują obraz wszechświata, w którym nauka i wiara nie są ze sobą sprzeczne, ale raczej tańczą w harmonijnym balecie, wzajemnie się wzbogacając, czy to poprzez serendipiczność nowo odkrytego zrozumienia, słowo wypowiedziane we właściwym momencie, czy nawet ciszę pośród chaosu, być może Bóg zawsze przemawia. Klucz leży w dostrojeniu naszych umysłów i dusz, aby słuchać.